Nigdy nie przeprowadzaj egzorcyzmów sam. To, co spotkało ojca Thomasa w tamtej piwnicy, zmieniło wszystko, co myśleliśmy, że wiemy o demonach i czasach ostatecznych. A to, czego odkrył na temat ich planów dotyczących Dnia Sądu, nie pozwoli ci spać po nocach. Od ostatnich 8 miesięcy przeprowadzam wywiady z prawdziwymi egzorcystami z całego świata. Nie z hollywoodzką wersją, nie z sensacyjnymi historiami, które widzisz w telewizji. Z prawdziwymi księżmi i demonologami, którzy przez dziesięciolecia walczą z siłami, w które większość ludzi nawet nie wierzy. A 3 tygodnie temu 7 z nich powiedziało mi dokładnie to samo. Coś się zmienia, demony przygotowują się do czegoś wielkiego i wszyscy wskazali tę samą datę. Dziś pokażę wam, co ujawnili, a co ważniejsze, jak możecie się chronić przed tym, co nadchodzi. Ojciec Michael Romano przeprowadza egzorcyzmy od 32 lat. Pracuje w małej parafii na wsi w Pensylwanii i nie rozmawia z dziennikarzami, nie udziela wywiadów, nie chce rozgłosu. Ale kiedy w końcu udało mi się do niego dodzwonić, pierwszą rzeczą, jaką mi powiedział, było: przestały się ukrywać. Powiedział mi, że przez 3 dekady jego posługi demony zawsze starały się ukryć. Działały w tajemnicy, ukrywały swoją prawdziwą naturę, udawały duchy, zaburzenia psychiczne lub cokolwiek innego, byle nie to, czym naprawdę były. Ale coś się zmieniło około 5 lat temu. Teraz są śmiałe. Są otwarte co do tego, kim są i według ojca Romano robią to z pewnego powodu. To nie jest tylko opinia jednego księdza. Ojciec David Chen w Singapurze powiedział mi to samo. Siostra Mary Catherine w Irlandii to potwierdziła. Ojciec Jose Martinez w Meksyku powiedział, że demony zaczęły mówić podczas egzorcyzmów coś, czego nigdy wcześniej nie mówiły. Mówią o zgromadzeniu, o ostatecznej konfrontacji. Mówią o Dniu Sądu nie jako o odległym pojęciu teologicznym, ale jako o rzeczywistym wydarzeniu, do którego się przygotowują właśnie teraz. I tu robi się niepokojąco. Nie boją się tego, są podekscytowane. Pozwólcie, że cofnę się do momentu, w którym ta historia naprawdę się zaczyna. 19 grudnia 2023 roku. Ojciec Thomas Whitmore został wezwany do domu w Buffalo w stanie Nowy Jork. 14-letnia dziewczyna o imieniu Sara przestała mówić 3 dni wcześniej. Po prostu siedziała w swoim pokoju, wpatrując się w ścianę, a czasami się śmiała. Nie był to normalny śmiech. Jej matka opisała go jako dźwięk kogoś, kto właśnie usłyszał najlepszy dowcip na świecie, ale nic zabawnego się nie działo. Ojciec Thomas przybył ze swoim asystentem, diakonem Marcusem Powellem. Pobłogosławili dom, rozmawiali z rodziną. Na początku wszystko wydawało się zgodne z procedurą. Ale kiedy weszli do pokoju Sara, coś było inne. Dziewczyna spojrzała bezpośrednio na ojca Thomasa i wypowiedziała 6 słów głosem, który nie był jej własnym. Wiemy, czego szukasz. Ojciec Thomas nigdy wcześniej nie spotkał tej dziewczyny. Nigdy nie rozmawiał z rodziną. Nie było sposobu, aby wiedziała, że przez ostatni rok badał coś konkretnego. Starał się zrozumieć, dlaczego przypadki egzorcyzmów potroiły się w jego diecezji od 2018 roku. Dokumentował wzorce. Porównywał notatki z innymi egzorcystami i szukał odpowiedzi na pytanie, co demony planują.
Istota, która opętała Sara, uśmiechnęła się do niego, a potem zaczęła mówić. Przez następne 40 minut ojciec Thomas nagrywał wszystko na swoim telefonie. Słyszałem fragmenty tego nagrania. Nie mogę go udostępnić publicznie, ponieważ rodzina nigdy nie wyraziła na to zgody, ale mogę wam powiedzieć, co zostało powiedziane. Demon twierdził, że jest częścią tego, co nazwał zgromadzeniem. Powiedział, że tysiące demonów otrzymało specjalne pozwolenie na działanie na ziemi właśnie teraz. Nie po to, by opętywać ludzi losowo, nie po to, by siać chaos dla samego chaosu, ale by się przygotować. Do czego? To pytanie ojciec Thomas zadawał wielokrotnie i w końcu demon mu powiedział. Zgodnie z tym, co powiedziała ta istota, zbliża się konkretny okres czasu. Okres, w którym duchowe bariery między wymiarami stają się cienkie. Opisał Dzień Sądu nie jako pojedynczy moment, ale jako proces. Okres przejściowy, w którym ludzkość stanie przed wyborem. A podczas tego przejścia demony mają zadanie do wykonania. Muszą zdobyć jak najwięcej dusz przed ostatecznym rozdzieleniem. Pomyśl o tym przez chwilę. Zawsze wyobrażaliśmy sobie Dzień Sądu jako coś natychmiastowego, gdzie wszyscy są klasyfikowani do odpowiednich kategorii. Ale co jeśli to bardziej skomplikowane? Co jeśli jest to okres, w którym reguły się zmieniają, w którym wojna duchowa się nasila, w którym każda osoba musi podjąć ostateczną decyzję, po której stronie stoi? Demon powiedział ojcu Tomasowi, że to przejście już się rozpoczęło. Według tej istoty zaczęło się 23 września 2017 roku. To data konkretnego układu astronomicznego, który niektórzy biblijni uczeni wiązali z 12 rozdziałem Apokalipsy. Niezależnie od tego, czy wierzysz w to połączenie, czy nie, oto co jest niezaprzeczalne. Przypadki egzorcyzmów na całym świecie zaczęły gwałtownie wzrastać właśnie w tym czasie. Ojciec Romano w Pensylwanii potwierdził tę chronologię. Pokazał mi swoje zapiski. Od 2000 do 2017 roku przeprowadzał średnio 8 egzorcyzmów rocznie. Od 2018 roku do teraz ta liczba wzrosła do 34 rocznie. To wzrost o ponad 400% i nie jest sam. Główny egzorcysta Watykanu poinformował w 2022 roku, że prośby o egzorcyzmy wzrosły globalnie o 600% w ciągu poprzedniej dekady. Coś się dzieje. Pytanie brzmi, co? Rozmawiałem z demonologiem, dr Rebeką Torres, która bada to zjawisko z akademickiego punktu widzenia. Przeprowadziła wywiady z ponad 200 osobami, które twierdzą, że doświadczyły demonicznego ucisku lub opętania i odkryła wzorzec, o którym nikt nie mówi. W 73% ostatnich przypadków osoba zgłaszała, że miała konkretny sen przed rozpoczęciem ucisku. Sen zawsze jest podobny. Widzą ogromny tłum ludzi stojących w ciemnym miejscu. Ludzie są cisi i nieruchomi. A potem nagle coś porusza się przez tłum, coś, czego nie powinno być. I patrzy bezpośrednio na śniącego, przekazując jedną wiadomość: wybierz wkrótce. Dr Torres powiedziała mi, że nie wierzyła w demony, kiedy zaczynała te badania. Traktowała to jako zjawisko psychologiczne. Ale po usłyszeniu tego samego snu, opisanego przez ludzi, którzy nigdy się nie spotkali, mieszkających w różnych krajach, nie mających ze sobą żadnego związku, zaczęła kwestionować swoje założenia. Oto, co wyjaśnił mi ojciec Chen w Singapurze.
Powiedział, że demony działają na podstawie pozwolenia. Nie mogą robić, co chcą. Istnieją duchowe prawa, które rządzą ich działaniami. A według starożytnej teologii chrześcijańskiej są konkretne momenty w historii, kiedy otrzymują większą swobodę działania. Wczesni ojcowie Kościoła pisali o tym. Nazywali to czasami próby, okresami, w których zło może działać jawniej, aby ujawnić prawdziwą naturę ludzi. Jeśli jesteśmy teraz w jednym z takich okresów, wyjaśniałoby to wiele rzeczy. Wyjaśniałoby, dlaczego przypadki egzorcyzmów gwałtownie rosną. Wyjaśniałoby, dlaczego ludzie, którzy nigdy wcześniej nie mieli doświadczeń duchowych, nagle zgłaszają spotkania z ciemnymi istotami. Wyjaśniałoby, dlaczego same demony wydają się bardziej zuchwałe i otwarte co do swoich zamiarów. Ale oto część, co do której wszyscy egzorcyści, z którymi rozmawiałem, się zgadzali. Nie chodzi tylko o opętanie. To w rzeczywistości najmniejsza część planu. Większość ludzi nigdy nie zostanie opętana. Ale według tych doświadczonych duchownych każdy jest teraz wpływany, każdy jest popychany do podjęcia decyzji. Ojciec Martinez w Meksyku opisał to tak. Demony zmieniły swoją strategię. Zamiast koncentrować swoją energię na opętywaniu jednostek, teraz skupiają się na tworzeniu tego, co nazwał środowiskami duchowymi. Pracują nad tym, by pewne wybory wydawały się normalne, akceptowalne, a nawet pożądane. Pracują nad tym, by inne wybory wydawały się szalone, przestarzałe lub uciskające. Kształtują kulturę, media, systemy społeczne, wszystko, by popchnąć ludzkość w kierunku konkretnego rezultatu. A jaki jest ten rezultat? Oddzielenie od Boga. To wszystko. To cały plan. Sprawić, by ludzie czuli się komfortowo, żyjąc bez żadnego związku z boskością. Sprawić, by uwierzyli, że nie potrzebują odkupienia, ponieważ nie ma nic, od czego trzeba by ich odkupić. Sprawić, by myśleli, że wojna duchowa to zabobon, że zło to tylko pojęcie psychologiczne, że nie istnieje obiektywna prawda ani moralność. Ponieważ jeśli im się to uda, jeśli uda im się skłonić ludzi do dobrowolnego wyboru, oddzielenia od Boga, to kiedy nadejdzie dzień sądu, kiedy to ostateczne oddzielenie stanie się trwałe, ci ludzie już podjęli swoją decyzję, już opowiedzieli się po stronie ciemności, nawet jeśli nie zdawali sobie z tego sprawy. Siostra Mary Catherine w Irlandii wyraziła to jeszcze dobitniej. Powiedziała mi, że podczas niedawnego egzorcyzmu demon powiedział coś, co wstrząsnęło nią do głębi. Powiedział: nie musimy już ciągnąć ludzi do piekła. Przekonaliśmy ich, by szli tam sami. Teraz opowiem wam, co stało się z Sara, 14-letnią dziewczynką z Buffalo. Po 40 minutach, w których istota ujawniała informacje na temat demonicznego planu, ojciec Thomas rozpoczął formalny rytuał egzorcyzmu. Użył zatwierdzonych modlitw z rytuału rzymskiego. Wezwał władzę Chrystusa. Rozkazał demonowi odejść w imię Jezusa. A demon się zaśmiał. Powiedział: myślisz, że twoje słowa mają moc? Myślisz, że twoje rytuały mają znaczenie? Spójrz na swoje kościoły. Spójrz na swój świat. Połowa z was nawet nie wierzy. Wasza władza jest słaba, ponieważ wasza wiara jest słaba. To jest kluczowe do zrozumienia. Według wszystkich egzorcystów, z którymi rozmawiałem, demony są legalistami. Działają zgodnie z duchowymi prawami. A jednym z tych praw jest to, muszą poddać się autentycznej władzy duchowej. Ale jest haczyk.
Ta władza działa tylko wtedy, gdy jest poparta prawdziwą wiarą. Nie intelektualnym przekonaniem, nie tradycją, nie religijnym rytuałem, prawdziwą, żywą, aktywną wiarą. Ojciec Thomas zdał sobie sprawę w tym momencie, że demon miał rację. Nie we wszystkim, ale co do stanu współczesnej wiary. Ilu ludzi chodzi do kościoła z przyzwyczajenia, a nie z przekonania? Ilu ludzi się modli, nie wierząc naprawdę, że ktoś ich słucha? Ilu ludzi deklaruje swoją tożsamość religijną, ale żyje tak samo jak wszyscy inni? Demon nie mówił, że Bóg nie ma mocy. Mówił, że ludzie przestali korzystać z tej mocy. Przestali wykazywać prawdziwą wiarę. I bez tego połączenia, bez autentycznej relacji z boskością, ludzie są podatni na zagrożenia, których nie rozumieją. Więc ojciec Thomas zrobił coś nieoczekiwanego. Przestał recytować formalne modlitwy. Ukląkł i modlił się z serca. Wyznał swoje własne wątpliwości. Przyznał się do swojej słabości. Poprosił Boga o prawdziwą pomoc, nie jako kapłan wykonujący obowiązek, ale jako osoba desperacko potrzebująca boskiej interwencji. A według Markusa Powella, diakona, który tam był, cała atmosfera w pokoju się zmieniła. Istota opętująca Sara zaczęła krzyczeć. Próbowała skłonić Sara do zrobienia sobie krzywdy, ale ojciec Thomas nadal się modlił. A inni ludzie w domu dołączyli do niego. Matka dziewczyny, jej starszy brat, a nawet Markus, który do tej pory był głównie milczący. Wszyscy zaczęli się modlić z prawdziwą desperacją, z prawdziwą potrzebą, z prawdziwą wiarą. Po 90 minutach Sara upadła. Kiedy obudziła się 10 minut później, nie pamiętała nic z tego, co się stało. Istota zniknęła. Była wolna. Ale zanim odeszła, demon powiedział jeszcze jedną rzecz. Powiedział: to nic nie zmienia. Zgromadzenie trwa, żniwo się zbliża, a większość z nich nawet nie będzie wiedziała, że są zgromadzani, aż będzie za późno. Ojciec Thomas opuścił ten dom zmieniony. Przez następne kilka miesięcy kontaktował się z innymi egzorcystami, porównywał notatki, próbując zrozumieć większy obraz. I tak ostatecznie się ze mną skontaktował, ponieważ 7 egzorcystów, z którymi się skontaktował, potwierdziło te same podstawowe informacje. Demony przygotowują się na dzień sądu. Działają według harmonogramu i wierzą, że wygrywają. Co to wszystko oznacza dla ciebie? Niezależnie od tego, czy wierzysz w demony, czy nie, niezależnie od tego, czy jesteś religijny, czy nie, jest pytanie, które musisz sobie zadać. Co wybierasz? Nie w jakimś abstrakcyjnym, teologicznym sensie. Teraz, w twoim rzeczywistym, codziennym życiu, w którą stronę zmierzasz? Oto, co podkreślali wszyscy egzorcyści, z którymi rozmawiałem. Ochrona przed tym demonicznym planem nie jest skomplikowana. Nie chodzi o specjalne modlitwy, rytuały czy religijne praktyki. Chodzi o autentyczne połączenie z Bogiem. Chodzi o świadomy wybór, by stanąć po stronie prawdy, dobroci i światła, zamiast kłamstwa, egoizmu i ciemności. Ojciec Romano powiedział mi, że przez 32 lata posługi nigdy nie widział demona, który z powodzeniem utrzymywałby kontrolę nad kimś, kto szczerze i autentycznie wzywa pomocy Jezusa Chrystusa. Ani razu. Powiedział, że demony mogą uciskać, nękać i atakować, ale nie mogą zatrzymać kogoś, kto naprawdę pragnie wolności. Władza duchowa, która płynie z wiary w Chrystusa, jest absolutna. Zawsze działa. Zawsze. Ale oto kluczowe słowo: autentyczna.
Nie możesz tego udawać. Nie możesz po prostu powtarzać słów, w które nie wierzysz. Nie możesz traktować tego jak magicznego zaklęcia. Musi to być prawdziwe. Musisz naprawdę oddać swoje życie Bogu, zaufać ofierze Chrystusa za twoje odkupienie i zobowiązać się do życia zgodnie z prawdą. Tajny plan demonów na dzień sądu polega na tym, by ludzie czekali, aż będzie za późno na podjęcie decyzji, by trzymać ich rozproszonych, wygodnych i duchowo uśpionych, aż zamknie się okno możliwości. By przekonać ich, że jest jeszcze dużo czasu, że to nie jest pilne, że mogą się tym zająć później. A potem, kiedy nastąpi ostateczne rozdzielenie, zorientują się, że już podjęli decyzję domyślnie. Wybierając nic, wybrali ciemność. Ale nie musisz paść ofiarą tego planu. Możesz wybrać już teraz. Możesz przyznać, że potrzebujesz odkupienia, że nie możesz sam siebie uratować, że potrzebujesz boskiej pomocy. Możesz zwrócić się do Jezusa Chrystusa, wyznać swoją potrzebę, poprosić o przebaczenie i zobowiązać się do naśladowania Go. A według wszystkich egzorcystów, z którymi rozmawiałem, ten prosty, autentyczny akt wiary tworzy natychmiastową ochronę duchową, której demony nie mogą przeniknąć, mogą nadal atakować, mogą nadal próbować nękać lub zniechęcać, ale nie mogą cię posiąść, nie mogą cię wciągnąć w ciemność, ponieważ należysz do światła. Dr Torres, badaczka, o której wspomniałem wcześniej, powiedziała mi coś interesującego pod koniec naszej rozmowy. Powiedziała, że po 5 latach badania tego zjawiska nie mogła już utrzymać swojego sceptycyzmu. Dowody były zbyt spójne, wzorce zbyt jasne. I podjęła własną decyzję o przyjęciu Chrystusa. Nie dlatego, że było to intelektualnie satysfakcjonujące, ale dlatego, że zdała sobie sprawę, że to prawda, a co ważniejsze, że to pilne. Powiedziała, jeśli jest nawet szansa, że to, co mówią ci egzorcyści, jest prawdą, jeśli jest nawet możliwość, że żyjemy w czasach ostatecznych wyborów, to nic innego się nie liczy. Nie twoja kariera, nie twoja reputacja, nie twój komfort. Jedynym pytaniem, które się liczy, jest, gdzie będziesz stać, kiedy rozdzielenie stanie się trwałe? Myślałem o tym wiele przez ostatnie 8 miesięcy. Podczas wywiadów z tymi egzorcystami, słuchania ich historii, przeglądania ich dowodów, wracam do tego pytania. Gdzie ja będę stać? Gdzie ty będziesz stać? Demony mają plan. Realizują go właśnie teraz. Przygotowują się na dzień sądu, zbierając jak najwięcej dusz. Ale jest coś, czego nie chcą, byś wiedział. Ich plan działa tylko wtedy, gdy współpracujesz. Jeśli pozostaniesz uśpiony, jeśli będziesz odkładał najważniejszą decyzję w swoim życiu, możesz uciec przed ich planem. Możesz wyjść z tego zgromadzenia już teraz. Wystarczy autentyczny wybór, by zwrócić się do Boga, zaakceptować Jego ofertę odkupienia przez Jezusa Chrystusa i poświęcić swoje życie naśladowaniu prawdy zamiast kłamstw. Wszyscy egzorcyści, z którymi rozmawiałem, powiedzieli to samo. Czas jest krótki, żniwo się zbliża, przejście już się rozpoczęło, ale wciąż jest czas na wybór, wciąż jest czas, by stanąć po stronie światła. Nie czekaj, aż będzie za późno. Jeśli te informacje zmieniły twoje spojrzenie na świat, zasubskrybuj, by nie przegapić tego, co odkrywam dalej. Duchowa wojna, która dzieje się teraz, jest głębsza, niż większość ludzi sobie uświadamia i musisz wiedzieć, co nadchodzi.